Dzień dobry kochani, witajcie w poniedziałek. Dzień doberek. O, dziś będzie piękny dzień. Wczoraj miałam zwałę, ale dziś będzie za to piękny. I widzicie, tak to bywa. Czasem są dni gorsze, a potem już leci z górki. O, i zaczął się znów nowy tydzień. Mamy już niedługo końcówkę września. Boże, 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 Boże. Jak to wszystko szybko przemija, nie? Dopiero co się skończyło lipiec, wiecie, lato, sierpień. Już mamy końcówkę września. Ja pierdzielę, wrzesień, październik, potem listopad, święta i znów nowy rok. Ja nie wiem, jakoś tak ten czas coraz szybciej zapierdzielamy. Ale wiecie, to jest tak, że czas zostaje w miejscu, to jest wszystko tak samo, tylko po prostu nasze odczucia i nasze życie i tak dalej, to tak szybko zapierdziela to wszystko, że to jest chore, nie? No ale dobra, ubieram się zaraz, ogarnę się, zrobię sobie delikatny makijaż, tak jak wczoraj właśnie i skikam. Uciekam. Robić sprawation. I tak. I dzionek przeleci, słuchajcie. Dzionek przeleci jak tralalala. Jutro na rano idę do pracy. We wtorek idę do pracy, środa, czwartek, piątek, sobota. Tylko dzisiaj mam wolne, więc ten tydzień będzie dość taki, no, intensywny bym powiedziała. Intensywny. No, a później, kurczaki, mam urlop tydzień. Bo wiecie, ja nie wykorzystywałam latem, no to teraz muszę wykorzystywać, więc cały tydzień będę miała wolne. Także zobaczymy, co będę robić. Na pewno pojadę tam na miasto do mamy, odwiedzić wszystkich. Na pewno albo na jakiś weekend skoczę. Ach, no. Zobaczymy. Zobaczymy, co tam się zrobi. Co tam się zrobi, wyrobi i co nam czas pokaże. Ojejku. No. I co? Ogarnę się. Za chwileczkę ubiorę. Dzisiaj byłam na dworze, już było tak dość zimnawo, ale przyjemnie, tak wiecie. Nie, że tak o, trzeba kurtkę. Tak w miarę przyjemnie, tak jesiennie.
Także zobaczymy za chwileczkę, jak się tu ubrać. Bo wiecie, w samochodzie to tam jest ok, a jak wychodzić będę, to też dużo jakoś nie będę wychodzić. Tylko wiecie, wyskoczę tu, wskoczę tam, potem wyskoczę tu, wskoczę tam. Dzisiaj muszę też wszystkie moje suche pranka, co porobiłam, poukładać sobie. Tutaj w domku porobię, ale nie jakoś bardzo dużo, posprzątam. I ten, ciuszki. Dzień zleci, a jutro już o 4:50 pobudeczka. Dzisiaj ledwo wstałam, kurde, o tej 7, a poszłam wcześniej spać, słuchajcie, bo nie mam jakoś ten, wiecie, nie siedziałam jakoś bardzo długo. Co to jest? Nie siedziałam jakoś bardzo długo, a kurde, ten. O tej 7 się musiałam budzić i mi tak ciężkawo było. No ale dałam radę. Dałam radę. Okidoki, ja gotowa. Ogarnięta w miarę. I za chwilkę ruszam, tylko odsłonię tu roletkę kotką, żeby sobie mogły pstrykać tu po balkoniku, tak? Zobaczcie, zobaczcie. <laughs> Ty to od razu na ten, myślisz, że okno otwieram? Nie, nie będę wietrzyć, wiesz, zimniutko jest. Potem jak wrócę, powietrzymy i sobie wyjdziesz, dobrze? No, ja mam bluzę, taką moją ulubioną bluzę. Ona jest stara, ja nawet nie wiem już sama, gdzie ona była kupiona, bo to stare jak nie wiem co, ale to jest moja ulubiona bluza na jesień. Co jest głupie w niej, że tutaj ona nie ma tych takich właśnie rozciągujących się, że mogę podwinąć. Jest strasznie ciężko, ale ja ją uwielbiam za kolor i za materiał, bo ona jest taka grubsza i taka przyjemna i tutaj ma rozdarte, no ona jest dość wielka, wiecie, ona mogłaby być o rozmiar mniejsza, tylko wtedy by też była <laughs> krótsza, a ja lubię, że ona jest taka długa. I mam co? I mam czarne dżinsy zwykłe, no. I uwielbiam tą bluzę, mimo że jest taka stara już. Co? Tak, mam kiteczka, delikatny makijażyk i jadę. Jadę. Jadę najpierw tam w stronę Hagenbach. Muszę jechać też zatankować, muszę porobić z autkiem, potem skoczę jeszcze do sklepu. Później zobaczę, bo pisała do mnie w sumie koleżanka, ale nie wiem, jak tam u mnie z czasem będzie i czy będę miała ochotę, bo muszę jeszcze też tutaj trochę tak, wiecie, dzisiaj już jest trochę inny taki, wiecie, Inny system mój, no bo już idę jutro do pracy, a jak mam wolne, to też inaczej. Wczoraj bym na przykład pojechała, ale miałam handrę. <laughs> A dzisiaj to już tak wiecie, no zobaczymy, dobra. Ale tak, muszę pozałatwiać sprawy najważniejsze, a potem reszta. Także kochani, do zobaczenia, jak wrócę, to się odezwę. Jestem w domku, wróciłam. Patrzcie, ale wróciłam tylko zjeść śniadanko i później pojadę gdzieś. Kupiłam sobie nowy szlafrok, bo już tamten, co noszę, jest dość stary. I on nie jest zepsuty, w ogóle on się trzyma bardzo dobrze, muszę wam powiedzieć, ale chodzi mi o sam fakt, że no tamten szlafrok był z tamtego domu i w ogóle mam wspomnienia niefajne z nim <laughs> i stwierdziłam, że trzeba skupić nowy. Ten koszt 15 euro, tak. I patrzcie, jaki fajny, różowiutki, fajniutki, słodziutki szlafroczek. Patrzcie, jaki ładny. I z kapturkiem. Także patrzcie, jak fajnie. Uhuhuhu, dzień dobry. <laughs> Piękny. O, trochę wielki, bo wzięłam 2XL wzięłam, bo nie było mniejszych. Ale mówię, dobra, szlafrok musi być i tak duży, bo wiecie, jak to jest. Szlafrok musi, trzeba się nim obatulić. <laughs> Także zarąbisty. Czekajcie, bo mi coś... O, proszę bardzo. Także szlafroczek. Edzia ma szlafroczek nowy. I w Kiku byłam, w Tedim byłam i w Kiku byłam, ale w Tedim ciulnie nic tam nie było, a w Kiku jeszcze sobie wzięłam taki ładny szalik, bo nie mam szalików i dzisiaj chciałam założyć szalik. Mówię, ja pierdolę. Nie mam żadnego szalika, ja chyba wszystkie powyrzucałam, wiecie? Muszę sobie kupić szaliki. No i ten był po 6 euro w Kiku i ładną ma kratkę, ładny kolor, a ja mam dużo takich, wiecie, musztardowych rzeczy. O, ładnie będzie się fajnie, nie? I jutro rano już mogę sobie do pracy jechać, bo o poranku jest bardzo chłodno i fajnie tak zarzucić na siebie szal. No ja uwielbiam takie, wiecie, taką stylówkę. Szaliczek, kaweczka, płaszczyczek, fajne spodnie w kieszonki. Mega. Także jutro będę mogła go sobie już założyć, tylko go dzisiaj przepiorę. I wzięłam jeszcze, słuchajcie, sobie te... Wtedy wzięłam zapachy do olejku. Pomarańczowe. Za chwilę zapalę sobie olejek i wzięłam też baterię, <laughs> bo wiecie, ale tylko wzięłam te jedne, bo nie było tych, co ja chcę. Bo wiecie, jak to jest. I sobie zrobię jeszcze zapachowy olejek pomarańczowy, będzie ładnie pachniało w mieszkanku. Za chwilę to zrobię. No a teraz, słuchajcie, spożywka.
Jak żeby inaczej. Kwiatuszki dla Edwinki. Zaraz je ładnie damy do wody. I były w końcu świeże kwiaty czerwone, dlatego z rana szłam, bo zawsze są. Szyneczka, jedna ciemna bułeczka na śniadanko. Zaraz sobie zjem śniadanko. Kapustę kiszoną dzisiaj sobie ugotuję do obiadu z wczoraj, bo mi zostały jeszcze schabowe, te zraziki, nie? Wczoraj robiłam frikadelki i sobie też kapustę odgrzeję, bo muszę jeść kiszonki też i właśnie tym sposobem będę je jeść. Wzięłam serek biały na kanapki do pracy jutro. Chlebuś. Nektarynki, ale są twarde. To wszystko musi do siebie dojść. Winogronko. I patrzcie to, patrzcie, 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 co już mamy w sklepach od dzisiaj. Mandarynki. Teraz, o Boże, uwielbiam. I wzięłam te takie, ja nie lubię tych Maultaschen w Niemczech. Są takie a la pierogi niemieckie, nie? One są okropne, ale mówię, wezmę na bidę. I wzięłam ser do tostów i wzięłam Gemüsebrühe Tom. To jest rosółek taki, nie? Bo nieraz do zup czy coś to muszę wsypać, albo nieraz mam też w przepisach kawkę za chwilkę do śniadanka i kotkom na spróbowanie taką pastę. Także zobaczymy, czy im to podejdzie. I to tyle. Także zakupki zrobione. Idę sobie teraz zjeść śniadanko i po śniadanku jeszcze gdzieś na pewno skoczę. Gdzieś pojedziemy, może się przejechać, zobaczymy. Chciałam jechać samochód sprzątać na myjnię tam, na motem, żeby się trochę kawałek też przejechać, bo byłam już zatankowana i mam pełny bak, więc mogę jeździć. Tylko że nie mam kurde drobnych, a tam jest odkurzacz na pieniążki i nie mam drobnych, bo ja wszędzie płacę kartą i wiecie, a nie mam, żeby iść do banku, to tu kurde, tu jest tak chujowy bank, że chyba 5 euro płacę za to, że wyciągam pieniądze i mi jest po prostu, wiecie, bez sensu, a ja i tak tylko płacę wszędzie kartą, wszędzie. Dlatego nie mam drobnych, bo bym sobie też odkurzyła w samochodzie. Nie mam. Mam 50 centów, to raz mi wejdzie, ale te 10-20 centów tam nie wchodzi chyba. Kurczę, belek, szkoda. No cóż, takie żyćko. Jestem dzisiaj trochę śpiąca i ten, wszyscy w pracy mówią, co ty taka dzisiaj, co ty poimprezowałaś wczoraj, czy co? Ja mówię, nie, czemu? No tak jakoś wyglądasz, jakbyś zajechana była. Mówię, nie, bo nie mam rzęs. A, rzeczywiście to? Tak inaczej wyglądasz. Ja mówię, no. Ale nie, też jestem, mówię, śpiąca, tak oczy mi lecą. Ale dobra. Dobra, idę jeść śniadanko. I mandarynki. Zapach mandarynek to najlepszy zapach. Uwielbiam. Zaraz sobie tego olejku jeszcze naleję zapachowego, żeby ładnie w domku pachniało. Hejka, naklejka. Słuchajcie, O, jak dobrze, jak dobrze mi. Ja sobie, słuchajcie, zjadłam. Opala! <laughs> Ja sobie zjadłam, słuchajcie, już obiad z wczoraj, bo wiecie, miałam gotowy, tylko sobie podgrzałam i jeszcze mi na jutro też został. Także super. Tylko nie wiem, czy jutro jeszcze będzie dobry. Wiecie, trzeci dzień to już troszeczkę. No ale dobra. Także zjadłam sobie obiadek i to był mój ostatni dzisiaj posiłek. Powiedziałam, koniec. Mamy godzinę 16:30. To był taki obiad już z kolacją połączony. I nie będę już dzisiaj nic wpierdzielać, bo mamy poniedziałek i od dzisiaj się biorę, <laughs> żeby się trzymać po prostu tego wszystkiego. No, powiem wam, że jest tak jesiennie na dworze, jest w ogóle ciemno, jest tak, wiecie, tak pochmurnie i na deszcz się zbiera. W ogóle pisze, że od 17 ma padać. No, ja sobie siedzę, oglądam sobie telewizję. Jakiś tam wyszedł film od Boxdela na Wardęgę i to tam, wiecie, są te takie dramy na YouTubach i sobie właśnie oglądam. No. Kotki koło mnie. Ja mam wszędzie pozapalane świeczki, moją lampę solną i tak fajnie, przyjemnie ciepło, bo ona również ciepło wydaje. Jest tak przyjemnie, wam powiem, że szok. No. I tak sobie, słuchajcie, siedzę, leżę, oglądam, przemyślam. No. I tak sobie śmigam. Także taki to dzionek. Jeszcze mam troszeczkę wieczorku. Tak koło 18 wezmę się za przygotowanie ciuszków na rano, kąpiel, żeby o 8 iść, słuchajcie, dzisiaj do wyra. I mieć fajny, długi sen na jutro do pracy, bo 4:50 pobudka, a ostatnio mam mocny sen, jest mi ciężko się wybudzać, jestem wyrąbana rano, bo mam przejście, wiecie, zmiana klimatu i mnie to tak dowaliło. My mamy, słuchajcie, za dnia 14 stopni, to jest kawałek, słuchajcie, to jest różnica kolosalna. I wszędzie liście już lecą i drzewka już nie są takie, wiecie, zielone i to tak się da odczuć. Fajnie, fajnie, ja uwielbiam, no. Ale te przejście jest takie, wiecie, męczące troszeczkę, bo mnie kładzie do snu. I przedtem leżałam tu o 15 i mi się też chciało spać. Ja mówię, nie, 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 nie. I szybko wstałam, żeby się rozcucić, <laughs> ocucić. No, także tak mi mija dzionek. Później się jeszcze do Was odezwę. A teraz idę jeszcze patrzeć troszkę na YouTube. Kochani, ja przychodzę się do Was już pożegnać. Ja już jestem, słuchajcie, po kąpieli.
Ja już jestem po kąpieli, ja już idę spać, już tam wszystko sobie naszykowałam. Mamy już po 9:10 i jeszcze tak sobie pooglądam z 15 minut telewizor i uciekam spać. Tak. <laughs> Także co? <clears throat> Chciałam się pożegnać. Jutro się widzimy w nowym dniu. Nie wiem, czy jutro będę vlogować, może jutro sobie zrobię przerwę i pojutrze się odezwę. Zobaczymy. Chociaż pojutrze mam całą dniówkę od 11 do 18, a potem idę na rano, więc nie wiem, czy będę vlogować. Zależy jak z czasem, ale i tak mam vlogów do przyszłego tygodnia, czwartku bodajże, także na spokojnie. No, ale kochani, na dzisiaj się żegnam. Może uda mi się jutro też odezwać. Zobaczymy, czy jutro coś będę robić, żeby nie były też za nudne dla Was te vlogi. I tak. Także kochani, dobrej nocy Wam życzę. Uważajcie na siebie, bądźcie zdrowi i do juterka. Pa, pa, dobranoc.